Cześć i czołem, to znowu my.
Witamy.
Jest Słupek, Marcin skitrał się. Słuchajcie, mamy tu nowość na ten rok od Alberta, Neonfather. Ona jest wyjęta, jak widzicie, z kartonika, bo ma szerokokątne strzały. Dobra, słupuś połóż. I tak, mamy tak, sto trzy strzały, kaliber dwadzieścia milimetrów, Neku dziewięćset sześćdziesiąt dwa i siedemdziesiąt osiem. Eee, tutaj mi poświetl, jaki to jest, A C dwadzieścia, myślnik sto trzy i myślnik jeden. I to jest kategorii, zobacz, z drugiej strony
Eee, F dwa.
Neonfather, nowość. Tak, zobaczymy. Podobnież jest bardzo fajny. Od Alberta. No, powiem Ci, sztos. Fajna wyrzutnia, powiem Ci. Bardzo fajna. Tą wyrzutnię dostaliśmy z Funkezon. Zapraszam, to jest też sklep funkowski w Zgorzelcu. Zapraszam tam na zakupy i dziękujemy, że mogliśmy ją przetestować. Do następnego, cześć, hej.